Pewnego dnia <laughs> Masza, mała słodka dziewczynka, miała tak dobry humor, że postanowiła pójść do ogródka. Nie po to, aby popracować, ale aby się pobawić. Och, te piękne ule są takie żółciutkie. Halo, halo, pszczółki. Halo, jesteście tam? Ojejku, chyba ich nie ma. A może to i lepiej? Pszczółki mogłyby być niezadowolone z mojego skakania wokół ula. Bzz, bzz, bzz. Ojej, ojej, to chyba pszczółki. O nie, nie mogą mnie tutaj zauważyć. Och, będą niezadowolone. Bzz, bzz. Ale ja jestem tak ciekawska, że chyba nie wytrzymam. Muszę zobaczyć taką pszczółkę z bliska. Ojej, jaki ma piękny żółty kolor.
Małe Ojej!
Skrzydełka. I jaką przerażoną minę. To chyba przeze mnie. Dobra, uciekam stąd szybko. To prawda, pszczółka była przerażona widokiem Maszy. Nawet po chwili pszczółka bardzo się zdenerwowała, gdy ktoś jej przeszkadzał. Ale po chwili się ucieszyła i wiedziała, że może wrócić do ula i zacząć robić miodek. Ojej, ojej, to spotkanie z pszczółką mogło się źle skończyć. Na szczęście w ogródku są jeszcze inni mali przyjaciele. Żabki, żabki, gdzie jesteście? O, a może jaszczurki? Myszki? O, chyba nikt się nie chce ze mną pobawić. Ojej, a co to takiego? O rany, ja widzę, tam wystają jakieś uszy. A do kogo należy ten długi ogonek? Halo, halo, kim ty jesteś? Masza chciała poznać nowego przyjaciela z jej ogródka. Jednak po chwili ten ktoś zniknął. Och, nie ma już tego ogonka i nie ma już tych uszu. Halo, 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 kim ty jesteś? Na te wołania z daleka pojawił się Misiu. Wielki, słodki niedźwiadek, przyjaciel Maszy. O, super! Jak to dobrze, że tutaj jesteś, Misiu. Potrzebuję twojej pomocy. Misiu na to zrobił wielkie oczy. Bał się, że może to oznaczać jakieś kłopoty. Przed chwilą w moim ogródku był ktoś z dużymi uszami i z długim ogonem. Och, tylko że nagle zniknął.
Na początku spotkałam pszczółkę, później marzyłam o spotkaniu myszki. Jednak ten zwierzak to był zupełnie ktoś inny. Misiu trochę się zastanawiał. Duże uszy i długi ogon. Kto to właściwie mógł być? Nagle Masza wpadła na pewien pomysł. Misiu, misiu, ja już wiem! To musi być kotek! Tylko koty mają długie ogony i takie odstające uszy. Kici, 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 kotku. Kici, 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 nie bój się, maluszku. Masza się tobą zaopiekuje. Kici, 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 kici. Pewnie jesteś głodny. Chodź, Masza cię nakarmi. Ojejku, obeszłam już cały ogródek. Bidulek pewnie się boi wejść do mnie. Masza przeszukiwała każdy kąt. Marzyła o tym, aby zaopiekować się tym kotkiem. Natomiast Misiu usiadł sobie wygodnie na środku ogródka. Planował nawet małą drzemkę. Aż tu nagle, właśnie pod jego nogami, zjawił się ten uroczy, słodki kociak. Miś zrobił wielkie oczy. Gigantyczne. Kotek pragnął przytulania i tulenia, no i drapania. A tutaj jesteś! Misiu, dlaczego mnie nie zawołałeś? Och, jaki słodziaczek! To ciebie widziałam. To był twój długi ogon i twoje duże uszy. Na szczęście kotek od razu wyczuł, że Masza to dobra dziewczynka, która nie zrobi mu krzywdy. A że kotek był mały, to bardzo chciał mieć swoją opiekunkę. Taką mamusię. Ojejku, jakim cudem ty zabłądziłeś tutaj, mały kotku? Och, och, ty chyba jesteś dziewczynką. Może nazwę cię Pętelka, <laughs> bo miałaś tak śmiesznie zawinięty ogonek. No chodź do Maszy, Masza cię przytuli i już nigdy nie będziesz sama. Miś był trochę w szoku. Nie wiedział, że Masza może być taką świetną opiekunką. W końcu to tylko mała dziewczynka, ale jak widać bardzo mądra. Miś wiedział, że dzięki niej ten kotek będzie bardzo szczęśliwy. Hurra, hurra, w końcu mam się z kim bawić. <laughs> Kotek biega za mną. O, wystarczy, że mu rzucę jakąś piłeczkę i od razu się nią zaczyna bawić. Tylko wiesz co, misiu? Będę potrzebowała pomocy.
Zrobisz mi nowe łóżeczko, takie większe, abym mogła spać z kotem. Misiu od razu się zgodził, nawet popędził do domu, bo tam miał przyszykowane specjalne deski, aby zrobić to duże łóżko. Kotek przy Maszy czuł się wspaniale, a Masza czuła się prawdziwą opiekunką. Ale w pewnym momencie, gdy się tak bawili, pojawiła się nad ich głowami bzycząca pszczoła. Nie, kotku, kotku, uciekaj! Ta pszczółka może nas urządlić. Pewnie jest zła, że bawimy się tutaj w ogródku, gdzie ma swoje kwiatki i swój ul. Och, pszczółko, nie rób nam krzywdy. To tylko ja i moja zabawa z kotem. Przecież nie zjemy ci miodu. Jednak pszczółka nie zamierzała nikogo żądlić. Wręcz przeciwnie, była bardzo uśmiechnięta.
O rany!
Humor ci się poprawił, pszczółko. A może ty się bałaś tego kota? Oj, spokojnie. Teraz ja się zajmuję kotkiem i nic złego ci się nie stanie. Wiesz co, Kiciu? Musimy wracać. Pokażę ci, gdzie mieszkam. Na pewno mój domek ci się bardzo spodoba. Misiu zrobi nam duże łóżko i będziesz razem ze mną spać. Ale obiecaj mi jedną rzecz. Kociak zrobił wielkie oczy, bo nie wiedział, czego Masza chce od niego. Obiecaj, że gdy spotkasz małą pszczółkę, to nie będziesz jej dokuczać. Pszczółki to bardzo pracowite zwierzaki. Zbierają pyłek z kwiatów i robią pyszny miodek. Pszczółka bardzo się cieszyła na te słowa Maszy. Wręcz nawet była szczęśliwa. Bzz, bzz. Zaczęła radośnie bzyczeć, a później odleciała. Kici, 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 kici. Chodź, idziemy do domku. Tak, tam będzie cieplutko i milutko. Czeka na ciebie pełna miska jedzenia. A poza tym musimy popędzić misia, aby szybko zrobił to nowe łóżko. Jak widać, Masza to wspaniała mała dziewczynka, która ma mnóstwo przyjaciół wśród zwierząt. Niedźwiadka, kotka, a nawet małą pszczółkę. Masza to prawdziwa opiekunka. Teraz miejmy nadzieję, że zajmie się tym kotkiem.